Kto cię wyznaczył do pompowania piłek?
Ja sam. Trener Matko.
Zawsze młodzi robią takie rzeczy?
No zazwyczaj. No.
Jakie jeszcze obowiązki należą do ciebie?
Piłki. Ja jestem odpowiedzialny za piłeczki. No i tyle.
Ile jest piłek?
dwadzieścia siedem teraz.
A co jest za zgubienie piłki?
Nic. No chyba że ja nie dopilnuję, no to wtedy <laughs> kara.
Jaka?
Pieniężna.
Drogo?
Sporo. Ale no, nie, nie zdarzyło się jeszcze za mojej kadencji.
No, fajnie wrócić, przyjechaliśmy na mecz z moim tatą, przyjechaliśmy na zaproszenie tutaj ludzi, z którymi współpracowałem wcześniej w Zagłębiu. Zobaczymy dzisiaj chłopaków, jak sobie radzą na boisku i fajne emocje, dużo wspomnień i piękny obiekt, no i do boju.
Testujemy specjalne show muzyczne, które będzie na, specjalnie na meczu z Chojniczanką, więc przybądźcie na ten mecz, zobaczycie, bo będzie warto.
Jesteśmy z Wojkowic i dziś będziemy wyprowadzać piłkarzy Zagłębia Sosnowiec. No nie czuję żadnych nerwów, ale wiem, że lubię Zagłębie Sosnowiec.
Zawsze miło tu wrócić i zobaczyć pewne znajome twarze, tutaj szczególnie Kuba, cię pozdrawiam. E, przyjeżdżamy do Sosnowca po bardzo ważnym zwycięstwie ze Świtem Szczecin. Po golu w ostatniej minucie, no emocje były niesamowite, no i mam nadzieję, że uda się tą zwyżkową formę potwierdzić w Sosnowcu. Teraz taki maraton meczowy, bo w sobotę kolejne spotkanie w Jastrzębiu. E, stawką tego spotkania awans do top sześć. Adrian zaczyna mówić. E, no i co? Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie, ale mam nadzieję, że punkty do Bielska wrócą.
Cześć, mamy nowy projekt, w którym na każdym meczu będziemy mieć społecznego partnera. Dzisiaj tym partnerem jest gmina Wojkowice. Są również dzieciaki z tej gminy, które, którzy wychodzą i eskortują naszych piłkarzy. I mamy nadzieję, że Wojkowice dzisiaj przynoszą nam, przyniosą nam szczęście i wygramy ten mecz.
Wojkowice, miasto Zagłębia, zawsze razem było, jest i będzie Zagłębie i będziemy razem grać, trzymać do końca świata i jeden dzień dłużej.
Dziękuję bardzo.
Niezła centra, Matras otwiera wynik.
Idealnie wyszedł w powietrze.
Dziękujemy, dziękujemy. Dzisiaj jest mój dzień totalnie. Wylosowałem piłkę i wyprowadzałem piłkarzy też.
Cieszymy się bardzo, że mogliśmy zostać sponsorem meczu Zagłębia Sosnowiec. Wspieramy od lat Zagłębie oraz inne kluby z Zagłębia Dąbrowskiego. Życzymy piłkarzom wygranych i zdobycia trzech punktów.
Siema!
Zbyt był potrzebny, nie lepiej było uderzać w tak zwane pierwsze tempo.
Być kolejna okazja i mamy kapitalne trafienie. Marcel Broniewski.
Myślę, że wszystko było widać. No mecz y, praktycznie od bramki do bramki, dużo sytuacji. Szkoda, że, że gdzieś tam nie skończyliśmy tego na trzy zero, ale najważniejsze dzisiaj są trzy punkty, także cieszymy się i jedziemy dalej.
Na pewno cieszy gdzieś te zwycięstwo, które Pozwala nam się wspiąć wyżej w tabeli. Cieszy mnie również bramka strzelona, szczególnie na stadionie u siebie. I robota wykonana i w sobotę następny przystanek w Krakowie.
Taki mam wniosek po tym meczu, że nie ma co się wstydzić bronić, panowie. Mówiliśmy przed meczem, że będą takie momenty. Dobra obrona pola karnego, dobre blokowanie, zmiany fajne, panowie dały bodziec zespołowi. Czasami trzeba wybronić i to z tego bronienia wychodzi ofensywa. Brawo za dzisiaj, bo dzisiaj to było widać, panowie drużyny, że się napędzaliście tym bronieniem. Ja nie mówię o cierpieniu, bo to nie jest cierpienie, to jest radość z bronienia. Jak będziemy mieli radość z bronienia, to będziemy mieli radość z atakowania.
Kto wygrał mecz? Zagłębie! To! Zagłębie! To! Zagłębie! Sialalala!